Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wracamy do średniowiecza, do naszego Kaczogrodu i kontynuujemy grę. Dzisiaj, z tego co pamiętam, możemy sobie już zbudować jakieś kolejne miejsce. Taka była ostatnio, wydaje mi się, rzecz. Tutaj mamy troszeczkę tego do wyboru i tak sobie wstępnie pomyślałam, że jeżeli kogoś będziemy robić, no to zrobimy sobie rycerza. Ale zastanawiam się, czy chcemy robić go już, bo tak naprawdę nie pograliśmy za długo naszą królową, więc myślę, że na razie jeszcze niczego nie zbudujemy, a po prostu pogramy sobie jeszcze troszeczkę naszą królową. I tutaj już właśnie widzimy misję do wyboru. Musimy sobie wybrać jakąś misję, żeby mieć co robić w czasie gry. I jest ich tutaj troszeczkę dużo. I myślę, że skoro będziemy grać królową, no to królewskie wakacje brzmi idealnie. Trochę czasu wolnego. Wakacje, przerwa, czas wolny. I tak mi się wydaje teraz, że to będzie misja, w której chyba nie będziemy mieć za dużo do roboty, ale czemu nie? Poznamy troszeczkę grę, troszeczkę sobie wszystko zobaczymy. Myślę, że jest to idealne. Nasza Lady Valeria potrzebuje wakacji, tak więc zaczynamy rozrywkę. Trochę dużo tego było. Wieśniacy przychodzący z petycjami o zezwolenie na absurdalnie kosztowne łowy na wieloryby, zagraniczni dyplomaci, którzy chcieli więcej funduszy na swoje prywatne przedsięwzięcia, wycie szynszyli, które każdej nocy niosło się nad lasem. Nadeszła pora na wakacje i to szybko. Ale dokąd się wybrać? Lady Valeria postanowiła zapytać swojego doradcy, którego rady zawsze okazywały się słuszne. Tak więc stoimy przed bardzo ciężkim wyborem, dokąd się wybrać na wakacje. Gdzie jest nasz doradca? Gdzie on ucieka? Nie uciekaj, bo my mamy do ciebie pytanie. O, musimy mieć lepsze relacje. No dobrze, w takim razie poznajmy się. Troszeczkę sobie z nim pogadamy i widzę, że będziemy musieli coś zjeść. Oj, oj, oj. Nasz chwalibóg tutaj mówi bardzo ciekawe rzeczy. Chcieliśmy się z nim właśnie zapoznać. No, opowiada bardzo ciekawe rzeczy. Właśnie mówi, że te wszystkie szynszyle, które wyją tam w lesie, to są jego szynszyle, które mu uciekły, bo nie domknął klatki. I wszystkie szynszyle pobiegły do lasu, no i teraz nie może ich znaleźć. No w ogóle masakra. Cała długa historia oparta na szynszylach. Troszeczkę nuda, no ale jesteśmy królową, trzeba wysłuchać. Opowiedzmy mu historię. Może też o szynszylach. Chociaż nie wiem, czy mamy jakoś dużo. Ej, nie spodobała mu się nasza historia. Widać jest nudziarzem, albo temat szynszyli jest dla niego zbyt drażliwy na ten moment. Więc porozmawiajmy sobie normalnie.
Jeszcze troszeczkę go poznajmy. Dobra, gadajcie sobie. Rozmawiajmy, rozmawiajmy. Nie będziemy tego podsłuchiwać, to jest prywatna rozmowa, więc nie interesujmy się tym aż tak bardzo. O, i możemy w końcu zapytać o miejsce na wakacje. Ciekawe, co nam poleci. Cóż, wasza wysokość, są dwa miejsca, które polecam. Po pierwsze jest miasteczko zwane Śmiechowem, osadzone między łagodnymi wzgórzami. Po drugie jest gwarne miasto Smędzan. Niektórzy z naszych obywateli mogą wiedzieć więcej o tych miejscach, więc zachęcam, by przejść się wśród ludu i wysłuchać, co mają do powiedzenia. Dobra, zaraz, zaraz to zrobimy, ale najpierw musimy coś zjeść. Na ten moment myślę, że Śmiechowo brzmi dużo lepiej, no ale zobaczymy, co ludzie mają na ten temat do powiedzenia. I to jest kto? Poszczuj wysłannika gildii papugą? Co to jest? Oho, to są nasze zadania na dzisiaj. No dobra, zjemy coś i pójdziemy poszczuć człowieka papugą. Ta gra jest czasem naprawdę dziwna. Dobra, gdzie jest nasza strawa? Jesteśmy głodni. Chodźmy tutaj, żeby nas nie trzeba było za bardzo szukać. O, możemy coś uwarzyć tutaj. Nigdy jeszcze tego nie robiliśmy, więc zobaczmy. Kompot albo syrop. Dobra, kompocik. Kompot, ważna rzecz. Nasza strawa. I czemu on idzie z naszą strawą gdzieś dalej, jak tu jest stół, przy którym moglibyśmy zjeść? I znowu do łóżka nam podał. Co za gość. Gościwój, no. Taki gość. Dobra, zajadamy. Co w ogóle jemy? I musimy z tą zupą przyjść tutaj. No głupie to strasznie. Co dobrego, co dobrego nam zrobił? Zupa z sarniny. Nieźle. Musimy zainwestować w jakieś łyżki, naprawdę. Albo chociaż myć ręce przed posiłkiem. No, któraś z tych opcji. I może jeszcze się zdrzemniemy, żebyśmy mieli dużo energii do szczucia ludzi papugami. Dobra, zajadamy, idziemy do spania. Troszeczkę chociaż, żeby energii nam wzrosło. Dobra. Na razie myślę, że tyle, żebyśmy nie byli... Czy jakiś mistrz kowalski się kąpie w naszej wannie? No dobra. Może i tak. Przebieramy się. No dobra, to idziemy tutaj do gościa. Jak my go mamy tą papugą poszczuć? Jak my to mamy zrobić?
Nie wiem, poznajmy się z nim. W takim razie, jak nie możemy go poszczeć papugą. Nie wiem, czy ja nie widzę. Rozprawiaj wymownie, przemawiaj porywająco. No tutaj nie. Szermierka, dyby, pojedynek, pieniądze. Jak my mamy go poszczuć tą papugą? Może my musimy mieć papugę? W sumie ma to trochę sensu, nie? No nie wiem, zobaczymy. Mogliśmy najpierw wydać edykt, jak byliśmy w królestwie, ale bardzo mnie ciekawiło, o co chodzi z tą papugą. No jestem troszeczkę zmieszana. Ewidentnie nie ma tego. Więc wracamy do miasta, nie będziemy gadać z jakimś gościem. Wracamy, wracamy. Wydamy sobie ten edykt. Mam nadzieję, że damy radę. To też nie było takie proste z tego, co pamiętam. Zaproponujemy najpierw jakiś. Redukcja opłat za towary importowane do miasta Kaczogród, czy założymy oficjalnie uznawany Bank Królestwa w krainie Kupczyce. Oba to jest plus dla Kupczyc. Dobra, redukcja opłat. Teraz tak, co musimy zrobić? Monitoruj poparcie edyktu. Dodatkowy podatek od sprzedaży towarów wykonanych w innej krainie. Który to jest? Kupczyce, wioska, Kupczyce. Dobra, będziemy pewnie znowu na naszą wioskę. Dodaj korzyść. Nie wiem, nie do końca jeszcze tutaj się orientuję, czy to, co ja robię, w ogóle jest dobre. No ale mam nadzieję, że ten edykt sobie przegłosujemy. Okej, poparcie troszeczkę spadło. <laughs> Więc chyba to nie był dobry ruch. Dobra, wezwiemy do głosowania, zobaczymy, czy coś się uda. Głosujemy za wioską. Podatki dla wieśniaków, którzy nie pracują w obrębie zamku, zostaną obniżone. Okej, odrzucono wszystko. Proponujemy następny. To bierzemy ten oficjalnie uznawany Bank Królestwa w krainie Kupczyce. Monitorujemy poparcie. Tron wesprze rodzinę dowolnego budowniczego, który odniósł rany podczas pracy, dopóki ten budowniczy nie zacznie pracować z powrotem. O, dobra. Czy możemy w takim razie przegłosować tamten edykt, który ma poparcie? O, no dobra, to nie było takie trudne.
Dobra, ale jak się szczuje papugą? Bardzo bym chciała wiedzieć, czy tym? No nie. Nie wiem, to sobie pogadamy z ludźmi po prostu. Może trzeba faktycznie mieć papugę? Waleria jest przyjacielska. No to bardzo dobrze. Pochlebimy trochę, żeby nas polubiła, żebyśmy się mogli wypytać o to śmiechowo. Piekarka Mirogniewa. Dobra, gadajcie, gadajcie. No, co jej się nie spodobało? Przecież mieliśmy powiedzieć miłe rzeczy. Wychwalmy odzienie. Może za trudnych słów użyliśmy i się obraziła albo coś. Dobra. Ja bym chciała o to śmiechowo zapytać. Proszę nie udawać takiej niedostępnej. Ile trzeba tego, żeby porozmawiać o głupim śmiechowie? O co jej chodzi? Z czym ona ma problem, że jej się nie podoba? Opowiemy dowcip. Ludzie lubią dowcipy, nie? O co jej chodzi? Przeprośmy. Dobra, jeszcze jeden taki wybryk i ją do padołu wtrącimy. O, w końcu. No jest nieokrzesana zdecydowanie. Ach tak, byłem w Śmiechowie. To była niezwykła wycieczka. Tamtejsi mieszkańcy są całkiem przyjaźni, ale ich syropy i kompoty, och, syropy i kompoty to były po prostu najlepsze napitki, jakich kiedykolwiek skosztowałem. No dobra, jeszcze kogoś mamy zapytać? O Smędzan. Czy możemy ją? Nie możemy jej. O, to jest gościu, który kąpał się w naszej wannie. Pogadajmy z nim w takim razie. Spytaj, jak się masz? Jak się masz po kąpieli w cudzej wannie, człowieku? Felicysyn. Dobra, ploteczki. Trochę się poznajmy. O, możemy już spytać o Smędzan. Podobno chłop Siemiciech wybiera się późną nocą do padołu osądu i czyta bestii bajki. No to niezłe ploteczki prosto ze wsi.
Chociaż gwar Smędzanu nie każdemu odpowiada, tu zawsze dzieje się coś wesołego. Mieszkańcy uwielbiają występy i codziennie urządzają turnieje oraz uczty. Bawiłem się tam świetnie i każdemu polecam wizytę w Smędzanie. Okej. I teraz musimy zdecydować, tak? Dobra, zdecydujemy sobie, ale najpierw zjemy coś. Ale ugotujemy sobie sami, nie będziemy czekać. Dobra, zupka cebulowa. Idealna na noc. Tak myślę. Potem... No ale ty zjedz to, co ugotowałeś. Zjemy, idziemy spać. No ale jak mam poszczuć papugą? Ja bym to bardzo chętnie zrobiła. O, zawołajmy go, może tu przyjdzie. No wątpię, żeby to było w romantyczności. No nie można, nie wiem jak, nie mam pojęcia. Czy on tu serio idzie? He, usłyszał nasze wołanie z tak daleka. Dobra, tak szczerze. Co my mamy zrobić, żeby go tą papugą poszczuć? Nie mam absolutnie pojęcia. Dobra. Nie wiem, mamy się z nim pokłócić? Nie chcę się z nim kłócić. Poszczuj wysłannika gildii papugą. Pokażę tym członkom gildii dokładnie, co miasto Kaczogród o nich myśli, jakie to symboliczne. Czyli my musimy mieć pewnie jakąś tą papugę czy coś. Co się stanie, jak nie zrobimy zadania? W ogóle jestem ciekawa, bo wydaje mi się, że go nie zrobimy. Zostało już tylko godzinka. Także trudno. Zobaczymy, jakie są konsekwencje niezrobienia zadania w takim razie. Dobra, wyśpijmy się. A w kwestii tego wyboru wakacyjnego, czy to Śmiechowo, czy Smędzan, czy jak to się tam nazywało, myślę nad tym Smędzanem, skoro tam są jakieś uczty, festiwale czy <laughs> inne pikniki, to myślę, że to by była fajna opcja, bo w tym Śmiechowie to tak naprawdę było powiedziane tylko o tych syropach. A czy kompot jest aż tak ważny na wakacjach? Szczerze mówiąc nie wiem. Czy coś się stało? Porażka. Oj dam.
Uuu, mamy sen! Twój sen zaczął się w karczmie przy napitku. Zawołali po trochę muzyki dla ożywienia wieczoru i rzeczywiście pojawiło się dwóch słynnych bardów, którzy zaczęli śpiewać jednocześnie. Jeden z nich, artysta słów Jędrzej Wyspa, śpiewał zuchwałą i komicznie ironiczną opowieść o pożądaniu. Drugi, śpiewak Bikaju Moltin, śpiewał zawadiacką balladę o przygodzie pirata. Obaj trubadurzy nie chcieli przestać śpiewać. Musisz wybrać piosenkę. Noc się zaczyna. Ten Jędrzej Wyspa zawsze sprawia, że chce mi się śmiać. Posłuchajmy jego melodii. A teraz coś dobrego. Bikaju Moltin z pewnością potrafi śpiewać, a ta przygodowa opowieść brzmi ekscytująco. No ja jestem za Jędrzejem Wyspą, bo jego imię i nazwisko potrafię przeczytać bez chwili zawahań. A poza tym tutaj się rymowało bardzo. Artysta słów Jędrzej Wyspa. Znaczy dobra, w sumie nie rymowało się aż tak, ale no wiecie, o co chodzi. Rzeczywiście, piosenka okazała się przezabawna. Nie pamiętasz większości słów, ale refren był rubaszny i bzdurny. Oho! Coś o barabara w pudełku. Obudziłaś się chichocząc i z wyraźnie większym wigorem. Okej, dobra piosenka nam utkwiła w głowie. Bardzo pozytywnie będziemy zaczynać. Chciałam powiedzieć poranek, ale patrzę na godzinę, więc zaczniemy sobie dobę. <laughs> Bardzo pozytywnie. Bo do rana to nam jeszcze troszeczkę chyba braknie. Chociaż w sumie może wstaniemy jakoś o 4:00. Także będzie dobrze. Przygotujemy sobie jeszcze jakieś śniadanko. Zupa z rzepy. Idealna na śniadanie o 5 rano. Jedz zupa z rzepy. No i wybieramy. Wybieramy miasto. I co teraz? Którędy się wyrusza? O, na statek! Nie wiem jeszcze, gdzie jest statek, ale zakładam, że tutaj, gdzie jest woda. Tam gdzieś? A, tu jest statek, <laughs> dobra. Lecimy na przygodę. Zobaczymy, co nas tam czeka ciekawego.